Cześć, mam na imię Arek i witam w kolejnym odcinku A S G dla początkujących, w którym zajmiemy się magazynkami oraz kulkami. Wyróżniamy trzy rodzaje magazynków. Pierwszym z nich są magazynki typu high cap. Jeżeli kupiliście replikę elektryczną, to na dziewięćdziesiąt procent będziecie mieli taki. Różni się on od innych magazynków klapką, do której wsypujemy kulki, oraz zębatką, którą musimy pokręcić, aby te magazynki strzelały. Magazynki te mają bardzo dużą pojemność, od dwustu do pięciuset kulek. Są niezawodne i mało wybredne, jeżeli chodzi o jakość kulek, ale w zamian za to grzechoczą i trzeba je co jakiś czas nakręcać, aby znowu strzelały. Drugim rodzajem magazynków są magazynki typu mid-cap. Mają one mniejszą pojemność od high-capów, około stu kulek. Dodatkowo wymagają lepszej jakości kulek, ale w zamian za to nie grzechoczą i dalej mają większą pojemność od magazynków typu low cap. Trzecim rodzajem magazynków są magazynki typu low cap. Łączą one cechy magazynków mid cap, czyli nie grzechoczą, i magazynków typu high cap, czyli są one niezawodne, ale w zamian za to mają najmniejszą pojemność. Oczywiście nie są to wszystkie rodzaje magazynków, jakie spotkacie w A S G, ale są to te najpopularniejsze. A, i jeszcze drobna rada. Jeżeli zostaną Wam jakiekolwiek kulki w magazynku, to najlepiej go opróżnijcie. Dlaczego? Ponieważ jeżeli tego nie zrobicie, to sprężyna może się ścisnąć, przez to będzie, mogą wystąpić problemy z podawaniem kulek. Drugą sprawą jest jakość kulek. Otóż kulki możemy sobie podzielić na takie jakby dwa rodzaje jakości. Pierwszym z nich są kulki przeciętne. Mają one standardowe właściwości balistyczne, niestety nie za dobrze działają z midcapami, ale są tanie, kosztują gdzieś koło piętnastu do dwudziestu złotych za paczkę cztery tysiące sztuk. Do takich czołowych producent, do takich czołowych kulek należą Gunfire Rockets i P J. Drugą kategorią są kulki zwyczajnie dobre. Mają one dobre właściwości balistyczne i najczęściej nie mają problemów z działaniem na midcapach. Niestety są one już droższe. Ceny oscylują od dwudziestu pięciu do nawet pięćdziesięciu złotych za cztery tysiące sztuk. I takim czołowym przedstawicielem jest Madbull, są Guardery, także King's Army oraz G and G. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeżeli macie sugestie dotyczące mojego kanału, to piszcie w komentarzach. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie suba albo łapkę w górę i do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć!